Siemanko, siemanko, pytanko, co tam panie w Kalpapadzie? Różnymi kanałami do mnie ostatnio dociera. A w Kalpapadzie dużo się dzieje, dużo zmian. E, tak to wygląda e, w tej chwili. I już Was oprowadzę o zachodzie słońca, które zachodzi pomalutku, jeszcze, jeszcze. <laughs> Ale chciałem Wam pokazać e, zmiany. Zmiany. Zmiany duże. Ja właściwie za ogród się nie chciałem w tym roku zabierać, tylko tyle, ile muszę, a się ogród rozkręcił. Tej wiosny budowałem kampera dla bardzo, bardzo serdecznej duszyczki i tym kamperkiem po Polsce trochę jeździliśmy, ja służbowo, że tak powiem, byliśmy na festiwalu Wibracje, a ta duszyczka mi po prostu pomogła z ogrodem, bo ja go rozpędziłem na początku, ale już oporządzanie, dbanie o niego było wczesną wiosną, kiedy ten kamper powstawał, tak? Zabudowa, instalacja fotowoltaiczna i tak dalej. Tego kampera tutaj nie ma, więc go nie pokażę, ale to chyba dzięki temu projektowi ogród wygląda jak wygląda. Także pomidorki są, dynie, cukinie, ogórki. O, poszliśmy w dużo takich, czy ja poszedłem w dużo takich roślin, których nie muszę za bardzo obsługiwać, żeby mógł wyjeżdżać, bo moje życie się tak potoczyło, że podjąłem pracę jako projektant na kilka miesięcy, zlecenie takie, aby zaprojektować całkiem, całkiem fajny i duży fragment ziemi i to się właśnie dzieje. Więc mogę pracować też online, ale też wyjeżdżam. Mm, tutaj winorośle puszczam jak zwykle moją starą technikę po jabłonkach, ale też w tym roku na warsztatach pierwszych powstał taki oto treliaż. Treliaż ma, nie wiem, jakieś może cztery metry, może więcej troszkę. I obrasta go fasola. Fasola tyczna, czerwonokwiatowa w ogóle. Taka super odmiana. Jeszcze trochę kwitnie. Bardzo ładne kwiatki i bardzo duże też fasole, które już, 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 tuż, tuż. Wiem, że ja je zbieram przed przymrozkami, a czasami nawet i po przymrozkach, jeżeli nie są jakieś duże, to czekam. Niektóre ze strąków są naprawdę e, potężne. Mm. No i cóż, cukinia też na nasionka idzie, tu już jest nawet pisakiem, flamastrem opisana na nasiona. Ta czeka e, spokojnie, dużo nasturcji, też nasturcji nie trzeba ogarniać. E, sałaty, nie wiem, tutaj jest akurat fasolka szparagowa.
Dwa sałaty idą już w nasiona. Tak jak widać, słoneczników trochę, no i pomidorów. Pomidorów jest dużo. To a propos takich ogrodowych spraw, bo w, przez ogród Was chciałem poprowadzić i trochę Wam pokazać, jak to teraz wygląda. Tu był bób jeszcze do niedawna, ziemniaki zostały wykopane, a posiane rzodkwie, rzepy, jarmuże. Jarmuże to już są nawet z rozsady wysadzone. No i tak, tutaj jest siateczka. Zapylam też dynię. Co tu jeszcze w Kalpapadzie? No mam jelenia, tak? Mam jelenia, jelonka małego właściwie, który mnie tutaj odwiedza i obgryza moje kochane e, jabłonki antonówki. To są podkładki. Ja je naszczepiłem w tym roku dosyć e, sporo i one wszystkie zostały, e, nie wszystkie, oprócz dwóch. O, i tą uznaję za trzecią. E, to niestety mi je objadł. Niektóre się nie przyjęły, ale mm, odbijają i w następnym roku będę je szczepił ponownie, ale już będę musiał zabezpieczyć te drzewa przed właśnie działalnością tutaj dzikiej zwierzyny. No wermikompostowniki, tak jak ten i ten funkcjonują. Dżdżownic tutaj spaghetti jest spore. Herbatka płynie, jest transportowana potem do ogrodu konewkami. Jest to już też moment, w którym jabłka zaczynają spadać. Jabłka spadają przede wszystkim z tego drzewa i z tamtego. Na dole w sadzie papierówka była i już przestała owocować. To już jest koniec. Te jabłka trafiają tutaj. Takie spady są rozdrabniane łopatą i wrzucane dżdżownicą. Niedawno były warsztaty. Budowaliśmy piec chlebowy, więc tutaj przestrzeń na ognisko trochę muszę uzupełnić opał. No ale ogólnie kuchnia super działa, cały czas funkcjonuje. Jestem z niej zadowolony. Nowe rzeczy w tym roku podziały się tam, czyli nowy prysznic hybrydowy. Właściwie ten był słoneczny. Zostałem zmuszony, żeby zdemontować beczkę, która była na prysznicu. Ta beczka była na czarno pomalowana, jak pamiętacie, grzała się w niej woda, więc w tym roku nie ma tej opcji. A jak nie ma tej opcji, to coś trzeba było wymyślić. Chciałem Wam pokazać fajny myk. No niestety używanie pompki, bo grawitacja to nie działa jednak w tym, w tym, w tym wydaniu. Tutaj zamontowałem włącznik. Do tego stalowego wiadra emaliowanego nalewamy z ogniska gorącą wodę. Dolewamy wody tyle, ile potrzeba, żeby ją ostudzić. Sprawdzamy oczywiście takim oto miernikiem. Ta ma dwadzieścia cztery, ale żeby miała czterdzieści, no do czterdziestu pięciu, żeby się nie oparzyć. I wtedy naciskamy ten przycisk, a z tej słuchawki leci no, gorąca woda. Więc bez względu na pogodę, bez względu na mm, Warunki atmosferyczne na zewnątrz możemy mieć bardzo przyjemny i gorący prysznic. Tak wygląda chatka od tej strony. Prysznic no będę rozbierał, jak tylko uruchomię tę następną jego wersję. Zobaczcie, tutaj jest taki rodzaj grzyba. Jest trochę już ciemno tutaj, bo ten prysznic już pochłania natura. Tutaj jest głóg. Ale chodzi o to, że te deski sufitu zaczęły już próchnieć. Jak widzicie, to jest belka wspierająca w zeszłym roku dodana. Dlaczego? Bałem się po prostu, że ta beczka razem z przegrodą przeszkloną jest zbyt ciężka i spadnie kiedyś komuś na głowę wchodzącemu do tej struktury. Dlatego, no, dlatego teraz ogrzewam wodę inaczej. Jest to woda grzana ogniem. Dlaczego ogniem? Ponieważ pryszn ognia, e, chrustu w tym miejscu mam bardzo dużo. Bardzo dużo w tym lesie jest materiału opałowego, dlatego korzystam z energii, którą daje, zapewnia siedlisko i jego zdrowy ekosystem. Eee, ale powstaje tutaj, jak widać, ja się trochę cofnę, właśnie wiata prysznica e, następnego, hybrydowego, e, która będzie e, no, nie tylko na cele właśnie pryszniczenia się, może tam będzie też wanna, ale będzie też pralnia, bo właśnie z praniem tutaj zawsze mam kłopot i muszę pralkę z tego jedynego murowanego budynku stamtąd targać. W miejscu przy ognisku zawsze sobie robiłem takie pranie, gdzie grzałem wodę. Teraz chcę to wszystko skonsolidować w jednej przestrzeni, gdzie woda właśnie będzie grzana piecem rakietowym, który powstał na ostatnich sierpniowych warsztatach. Zobaczcie, tutaj od razu rzeźba w glinie lekkiej, którą, która izoluje podnośnik ciepła. Wszystko jest na razie osłonięte tymczasowym dachem. Podnośnik jest też izolowany popiołem. A tu jest palenisko. Tutaj, jak widać, jest popielnik. No i warstwa czeka, żeby trochę podeschła, taka gliniana. Jeszcze jest, jeszcze jest plastyczna. Jak wyschnie, będę tynkował to gliną i wapnem, a potem tynk wapienny. Na razie takie tymczasowe zadaszenie. Dodam jeszcze jedno. No i niedawno też właśnie blacha na dach. Właściwie dzisiaj skończyłem ją przykręcać. Tak to wygląda. Tutaj będą prace ciesielskie, więc wolontariat będzie we wrześniu, może nawet w październiku, jak będzie pogoda, to będziemy mogli wykańczać. Tu już są okorowane belki, jeszcze będzie do okorowania chyba jedna. No i będziemy ścinać leszczyny i tutejsze chaszcze, które będą służyć na cele właśnie stworzenia takiej wyplatanki. Wyplatanki, która będzie, no, ta plecionka, tak jak tutaj widać na tym starszym, starszej wersji prysznica. Bardzo podobna może będzie. Chciałbym, żeby tutaj w tej wersji prysznic, prysznicowej wiaty również taka była. Ok, co jeszcze w Kalpapadzie? No chyba powiem w zeszłym roku, co tutaj się wydarzyło. To jest news, o którym jeszcze nie, nie publikowałem informacji. Powstała tutaj piwniczka. Piwniczka ziemna, wymurowana z cegieł. Tadam. To jest jej wejście. Jeszcze nie jest dokończona, więc nie wiem, czy chcę Wam to pokazywać, ale ogólnie nie jest jeszcze zasypana do końca ziemią. Jest na razie tak obsypana tyle o ile. Jeszcze czeka na właśnie przetransportowanie no, sporej ilości ziemi i darni, żeby przykryć ją przynajmniej pół metra, półmetrową warstwą e, ziemi. Piwniczka jest głęboka, a tam w dół pod ziemię ma jakieś metr siedemdziesiąt. No i tutaj nic nie będzie widać, nie ma też światła podciągniętego, jeszcze wentylacja. Chciałbym dodać jeszcze wymuszaną wentylację elektryczną. Będzie tędy tutaj wentylator i tam na wlocie jeszcze. Także mam swoje zapasy, że tak powiem, zabezpieczone. Bardzo dobrze zimą się spisała, nic nie zamarzło. Temperatura tam spadła do stopni zera. <laughs> Nie, jeden na plusie było. E, bardzo jestem z tego zadowolony, bo na zewnątrz było minus piętnaście. E, nie wiem, czy widzieliście, e, co się zadziało w Kalpapadzie też wiosną, bo był o tym film i to była e, żywa konstrukcja pod wanny. Dwie wanny, e, które mm, są osadzone na żywokołach wierzbowych. To jest wierzba, która się przyjęła, puściła pędy i służy teraz ukorzenia się. Będzie służyć filtracji wody, ale ja sam chciałem wyeksperymentować z żywą architekturą, czyli z na przykład żywymi fundamentami na terenach podmokłych. E, Zawsze polecam klientom, których konsultuję, że to są bardzo fajne ekosystemy, które podmokłymi możemy zostawić, ale nie musimy rezygnować z tego fragmentu działki, jeżeli chodzi o jakąś infrastrukturę. Możemy tam umieścić żywokoły wierzbowe, a na nich osadzać różne wiaty, budynki, taką mini infrastrukturę. Nie mówię, żeby dom budować, chociaż to też można by było robić. No i w tym roku właśnie te żywokoły się ukorzeniają. Tamte się ukorzeniły już kilka lat mają. Tutaj ten się nie ukorzenił, ale ogólnie jest tych żywokołów sporo, które w tym w Kalpapadzie Yy, już zostały ukorzenione. Co jeszcze na dole mogę pokazać, o, jak wygląda teraz sad. Z racji tego, że bardzo mało w tym roku warsztatów, to sadu nie koszę tak często yy, jak w poprzednich latach, więc jakby ma odpoczynek od koszenia, tylko ścieżki zostały przekoszone. Wygląda on, jak widzicie, bardzo dziko, ale ma tutaj swoje fragmenty. Fragmenty słoneczne zostały obsadzone. Tutaj już były pomidory, ale się przez zarazę, zarazę skończyły. Teraz jest dynia olbrzymia. Eee, I chyba nawet tam jest jeszcze inna dynia, tam będzie Hokkaido. Eee, tutaj jest dynia, która wchodzi już na, to, na ten bez czarny. Eee, a poniżej mamy też kolejne dynie. Jak widzicie, wchodzą na ścieżki. Nie było mnie jakiś czas i nie przypilnowałem, ale teraz, no cóż, trzeba to po prostu nie przydepnąć i przejść. Nie wiem, czy widzieliście kompostownik, wermikompostownik. To jest wermikompostowa farma e, oparta na zbiorniku I B C, czyli tym metr, metr sześcienny. W tej chwili wygląda to tak. Nie wiem, czy tutaj coś stąd pokażę, bo tutaj dywanem to było przykryte. Tutaj mrowisko, ale dżdżownic, dżdżownic to bym wam chętnie pokazał, bo, bo to jest ich, ich raj. I nawet widać, że to jest pulpa jabłkowa pod spodem, pod tą żyzną ziemią. Dlaczego? No bo tu jest ten wermikompostownik po to, żeby właśnie jabłka kompostować, czyli spady i wszystkie odpady z sadu, żeby nie musiał ich wiadrami nosić do tych kompostowników do góry, które się bardzo szybko mm, zapełniały. Tutaj też dżdżownice mają jabłek opór. Ten wermikompost będzie stosowany w ogrodzie, tutaj tym dolnym, a może i, może i górnym, bo jest go bardzo dużo. Co jeszcze tutaj mam, mogę pokazać? Grządki, no grządki. Mam tutaj grządki. E, się przebiję przez chaszcze. Tu było wykoszone, bo moja papierówka owocowała już w tym roku. To jest to drzewo, więc z niej jabłuszka były zbierane spady, bo ręcznie to tylko kilka jabłek udało mi się zebrać. Ten swale, w którym stoję, bo to jest taki niecka konturowa przy grządce, też zbiera moje papierówki. No i na tej grządce już tutaj mamy cukinię i kukurydzę. Tutaj akurat to słabo poszło w tym roku. Grządka, która jest najda-, najbardziej oddalona od infrastruktury i niestety, ale miała mało tutaj opieki w początkowej fazie. Też niestety mm, ślimaki dobierają mi się do, do cukinii, więc no trudno.
Coś muszą jeść. Poza tym krzewy, wszędzie gdzie mijamy, to już nie będę ich wspominał, bo pewnie na innych filmach o nich mówiłem. Różne porzeczki, agresty. Tutaj mam jeszcze ogórki, więc będą do zbioru niedługo i mogą po tych ogórkach wlecieć tutaj jakieś zimowe odmiany, może jarmuża. A tutaj fasola, znowu się pnie, miała się piąć po tej trześni. Um, ale niestety <laughs> chyba nie weszła jakoś tak dobrze na nią. Tam jeszcze jest fasola na kalinie koralowej. Eee, no i dochodzę do tunelu, w którym właściwie pomidorki, tak? Bardzo dobrze pomidorki radzą sobie. Dzisiaj się trochę przegrzały. Było bardzo gorąco. Eee, tutaj. Tadam. No nic, nie będę tutaj już zaglądał w szczegóły, patrzył, bo tych pomidorków jest. Jedno, co jest unowocześnione w Kalpapadzie, to nawadnianie kropelkowe. Mam tutaj taki e, sterownik. On codziennie się na dwadzieścia minut włącza i mogę nim e, nawadniać. Właściwie nie będąc w, w tutaj na siedlisku nawet kilka dni, e, jestem w stanie zasilać te pomidory właśnie świeżą wodą. Haha, wodą oczywiście deszczową, bo jeszcze studni nie mam i nie wiem, czy ktoś słyszał, ale nie planuję mieć, e, ponieważ jedną z najczystszych wód obecnie na ziemi jest woda deszczowa. Tak na kursie permakultury e, mi powiedziano. I ma to sens. E, Pokażę teraz miejscówki z kompostem po toalecie kompostującej. To jest jedna z nich. Zobaczcie, jaka ciemna ziemia. No padało dzisiaj, była burza. I tych kupek to jest sporo. Jak zwykle nie zdążyłem jeszcze wszystkich wykorzystać. Tu, tu i tu. A następna pryzma kompostowa została przetransportowana pod już nową infrastrukturę, bo tak jak prysznic hybrydowy, to znaczy, że grzany z wielu różnych źródeł. Jest tutaj zadatek na to, żeby ta pryzma, która jest gorącą pryzmą kompostową, e, można było jej odbierać trochę ciepła właśnie e, za pomocą jakiejś wężownicy. Tu jest obecnie pięćdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Takie długotrwałe e, temperatury potrafią skompostować e, no wszystko. Każde patogeny zneutralizować. Tutaj wiaderka, które czekają, część jest pustych, część jest pełnych, czekają na opróżnienie, ale jak tylko zauważę, że temperatura będzie spadać, to będę reagował. Co jeszcze chciałem Wam pokazać, to e, no, chyba chatkę. E, chatka Leśna, <laughs> która cały czas stoi i ma się dobrze. Jest ciemną chatką i chłodną. Hmm. Tutaj, pomimo tego, że na zewnątrz jest ponad trzydzieści stopni, często jest, e, jest chłodno. Dzisiaj mm, poprawiłem palenisko w piecu, bo jak się rozkręciłem z budową pieca rakietowego, zostało mi trochę materiału. E, dzisiaj wglinowałem na nowo wszystkie elementy, które tu były, były ruchome. E, i też popielnik poprawiłem, tak żeby się trzymał. W tym roku zbudowałem do toalety, zobaczcie, takie krzesełko. Fajnie, bardzo mi się podoba. Krzesełko jest krzesełkiem takim, o, wielokrotnie, wiele ma zawiasów. Bardzo dużo łatwiej w tak małej, wąskiej przestrzeni wymieniać wiaderka. Wystarczy podnieść to do góry, nie trzeba całego krzesła, tak jak wcześniej to było robione, podnosić. To to a propos łazienki. No i, i chyba tyle. No co tutaj się nic więcej nie zmieniło. Tak jak dach, no tutaj zimą powstał e, Green Man. E, a tak poza tym to co? Przybywa książek, e, przybywa czego? Dywany na salony wjechały, zobaczcie. E, mam teraz tutaj takie dywany na powierzchni, na całej powierzchni chatki. No i, i chyba tyle, no. Zelmer cały czas śmiga, daje radę odkurzać tutaj w słoneczne dni. Mm. Cóż jeszcze mogę Wam powiedzieć? Mogę Wam ewentualnie jeszcze pokazać jedną rzecz. No, podstawę w tym klimacie funkcjonowania siedlisk e, niezależnych energetycznie. No i to jest moja duma, e, opał i chrust. Bardzo dziękuję Karolowi, który w tym roku bardzo pomógł mi z rąbaniem drewna, e, żebym zimę mógł tutaj na spokojnie przesiedzieć zabunkrowany z drewnem w domku. E, a to jest chrust, który wiosną zbierałem systematycznie e, kilka tygodni. E, I, no i chrust czeka na połamanie. Tutaj jeszcze większy chrust, to idzie też na ognisko albo do chatki, do opalenia. I ostatnia partia drewna, która czeka na, na porąbanie. Mm, no, to jest właśnie tutaj. No i chyba to wszystko. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca tego filmu i że odpowiada on na pytanie, co tam panie w Kalpapadzie. Takie rzeczy się tutaj dzieją, deszczówka się zbiera, dużo deszczu pada, to jest mokry rok. Eee, ale też fajne ogórki bardzo ładnie poszły, cukinie.
Jeszcze chciałbym powiedzieć, że jeśli jesteście zainteresowani wzięciem udziału w warsztatach z projektowania permakulturowego i z tego, w jaki sposób ta infrastruktura tutaj funkcjonuje, to zapraszam do kontaktu. dwudziestego drugiego września rozpoczynamy tutaj weekend z permakulturą, taki warsztatowy, a jeśli ktoś ma ochotę na wolontariat, to około szesnastego września będę tutaj organizował właśnie takie dni wolontariackie. Zapraszam Was jeszcze na kongres online, który będzie w listopadzie, pod koniec listopada, dwudziestego do trzydziestego. Na nim będę mówił o tym, na czym polega praca projektanta permakulturowego i co to jest, w ogóle jest to projektowanie permakulturowe siedlisk zrównoważonych, takich, które współpracują z, no, z naturą, aby dać to, co jest potrzebne opiekunom i mieszkańcom tego siedliska. Pozdrawiam serdecznie i do milutkiego. Hej, hej!